Hej, witam wszystkich, ja nazywam się Loczek i w dzisiejszym filmiku mam dla was Modern Warfare trzy. Nie chciałem, aby dzisiaj na moim kanale pojawiało się Modern Warfare trzy, ale niestety wydawcy Medal of Honor troszeczkę tam pochrzanili, popieprzyli i beta, która miała okazać się właśnie dzisiaj, piątek, około godziny osiemnastej dwudziestej, niestety została przesunięta i beta pojawi się koło piątej rano w sobotę, dlatego dzisiaj już was nie uraczę raczej filmikiem z tej oto gry. A szkoda, bo bardzo byłem ciekawy, jak to miało wyglądać. Chciałem wrzucić dzisiejszego dnia dwa filmy. Pierwszy miałby wyglądać po prostu mój, moje, mój pierwszy mecz, moje pierwsze wrażenia. A drugi filmik już to by był gameplay z komentarzem, taki jak robię teraz, po prostu na sucho, abym wypowiedział się po kilku meczach, kilku godzinach może gry, co o tym sądzę. Bo Medal of Honor troszeczkę mnie zaciekawił. Jak Battlefield trzy skreśliłem na całej linii, nie podobał mi się Battlefield trzy i nadal mi się Battlefield trzy nie podoba. Tak Medal of Honor przybrał troszeczkę taki charakter Call of Duty. Jak wiadomo, zżynać od konkurencji najlepiej i Call of Duty, Black Ops dwa i Medal of Honor Warfighter są tak pozrzynane od siebie. Zauważcie, że nie wiadomo, kto od kogo pomysły nakradł, ale troszeczkę podobieństw bardzo łatwo można dostrzec. Troszeczkę o tym, co widzicie w tle. Jest to Modern Warfare trzy, jak już mówiłem. Jest to Free for All, używam M P siedem na mapce Arkaden. Das Arkaden, niemieckie centrum handlowe. I oczywiście jest to moab, jak to na moim kanale zwykle przystało. Pamiętam, że jest to dość starszy gameplay, ale on się coś tam szmerał po moim kanale. Jest to dość szybki moab i naprawdę agresywny, więc postanowiłem, że podpasuję troszeczkę do mojego komentarza. A wracając do Medal of Honor, bo niestety nie chcę wrzucać materiałów z Medal of Honor, a chciałem troszeczkę, troszeczkę w kółko, kurde, gadam troszeczkę, czemu ja gadam troszeczkę? Trochę chciałem wam powiedzieć o Medal of Honor i co o tym sądzę. Yy, widziałem kilka gameplay i jak pierwszy Medal of Honor wersja dwa tysiące dziesięć, bo chyba taką on dostał nazwę, nie, nie za bardzo mi się to podobało. To było przywrócenie marki Medal of Honor na rynek aktualnych konsol, nowej generacji sprzętu. I to nie było moim zdaniem zbytnio udany powrót. Była to dobra gra w singlu, bo singla tam przeszedłem, ale w multi nie bawiło mnie to. Było to pogranicze wtedy świetnego Modern Warfare dwa, a potem Black Ops, bo to w tym okresie wyszło. Wtedy Call of Duty naprawdę świeciło triumfy i jeszcze ta marka nie była zakończona. Teraz nie wiemy, co będzie z Black Ops dwa. Zdania są podzielone, bo widzę po... Jak pytałem was, żebyście y, swoje zdanie poprzez łapki w górę czy komentarze wystawiali, to dużo negatywnych komentarzy jest na temat Black Ops dwa, że to już nie to samo.
Że bronie inne, że kałacha brakuje. Ja wrzucę listę reszty broni, bo naprawdę dziękuję, tam była duża aktywność moich widzów. Naprawdę dziękuję za taką aktywność na tamtym filmiku. Całą resztę akcesoriów i broni wrzucę w następnym filmiku, który powinien się ukazać albo w sobotę, a jak nawrzucam filmików z Medal of Honor, to taki filmik ukaże się w niedzielę. Dobra, dziękuję wam wszystkim. Tutaj wynik Moab nie zdążył wybuchnąć, bo po co? Ja wam dziękuję za wysłuchanie tego filmiku. Zapraszam do ocen, yy, subskrypcji, komentarzy. Do usłyszenia. Już prawdopodobnie w Medal of Honor. Cześć!